Jak jesteście na spacerze, to dajcie swojemu psu chociaż te dwa metry, żeby pochodził. Luźnej smyczy to nie ma być tylko spacer przy nodze, ponieważ pies potrzebuje sobie powęszyć, poobsikiwać wszystkie swoje krzaczki, które ma do obsikania, zobaczyć, jakie są nowe zapachy w okolicy. Dlatego potrzebuje luzu, potrzebuje dwumetrowej smyczy minimum, żeby mógł sobie spokojnie w lewo oraz w prawo iść. A kiedy przyjdzie czas na spacer przy nodze, to wtedy jest spacer przy nodze. Natomiast większość spaceru z psem powinna się odbywać na długiej lince. Im dłuższa, tym lepsza. Ja mam zwykle psa na lince czterometrowej, bo to jest, myślę, że optymalna długość do eksploracji terenu przez każdego psa, nieważne czy mały, czy duży. Jeśli zrobicie spacer na takiej długiej lince, będzie szczęśliwy i spokojniejszy w domu. To jest jego naturalna potrzeba, żeby sobie chodzić, węszyć i tak jak każde stworzenie potrzebuje też trochę luzu. Czasem chce iść w lewo, w prawo, więc pozwólcie mu czasem na to. Bo chodzenie przy nodze jest zadaniem do wykonania na chwilę, jeśli kogoś mijacie, innego psa albo jakiegoś przechodnia.